Halo, halo, cześć, witajcie na kanale Zabójcza Dwójka. Dziś jesteśmy w farmingu. Jesteśmy w farmingu na naszej serii Koledzy za miedzy. A moim kolegą, który poszedł psami, jest Heniu. Ja się będę witał z wami z imienia Henia. Cześć, jakby to pan powiedział, witam. No, yy... jesteśmy na polu osiemdziesiąt, osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt cztery. Kultywatorujemy tutaj sobie po owsie. Yy... Jak dobrze pamiętam, chyba siedem ton mi tutaj sypnęło, albo osiem. Coś, coś koło tego. siedem, osiem. Ja jestem zadowolony. A my dzisiaj będziemy mieli nowy nabyteczek. Bardzo, ale to bardzo nam się przyda. A wy ten nabyteczek dobrze działał i był bardzo najlepszy na świecie, to możecie zostawić łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. I powiedzieć sąsiadowi i mamie, że jest taki kanał jak Zabójcza Dwójka, oni są bardzo fajni. I do Henia na kanał też możecie wpadać. Tam też się pojawiają odcinki ze mną z tej samej serii. Yy, więc co? Ja trochę jakoś dziwnie zacząłem sobie to kultywatorować to pole. Ale widzowie, będziemy się rozwijać. W tym sezonie podobno mam zarobić sto pięćdziesiąt tysięcy. Z tego co wyliczyłem z mojej matematyki mam zarobić sto pięćdziesiąt tysięcy. Coś plus minus tego. Za same zboża mam zarobić sto czternaście, za mleko mam zarobić coś koło czterdzieści, yy, czterdzieści, czyli prosta matematyka, sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt tysięcy. Jak chwilę pomyślicie, głowa was nie będzie boleć, ja wiem, wiem, że to już wakacje, że już chce się grać, że to już chce się spać, już się nie chce chodzić do szkoły, wiem, bo sam to robię. Sam muszę to jeszcze chodzić przez chwilę do szkoły jeszcze te trzy dni. Nie wiem jak tam u was. My w piątek mamy dzień dyrektorski, są takie dni dyrektorskie, tak. Yy, no. To ja mam jeszcze trzy dni szkoły. No i później już mam wolne, nie? Bo, bo już piętnastego mamy wystawione oceny. Yy, no i co? Możecie, widzę, tam napisać, czy zdacie, czy nie zdacie. Jaka jest wasza najlepsza ocena na półrocze? Moja to jest piątka, żadnej szóstki nie mam. Jakbyś się Kuba uczył, to byś miał szóstkę prawdopodobnie jakąś. Och, ale najbardziej się cieszę, że ten, że mam trójkę z fizyki. A kolega ma dwójkę. Hihi. Hihi, ha, ha, ho, ho, ho. No, yy, mam piętnaście tysięcy. Yy, no, a po, na ostatnim odcinku nie miałem tyle, nie miałem tyle pieniążków, bo sprzedałem sobie słomę z pola sześćdziesiąt dwa i osiemdziesiąt, yy, tu gdzie teraz kultywatoruję, więc Mamy też z Heniem, znaczy mam już z Heniem upatrzoną jedną mapkę yy, z ten, na naszą przyszłą serię. Ale widzę, mamy taką opcję, bo zebraliśmy, znaczy nie to, że zebraliśmy, tylko mamy pomysł, żeby się zagrać yy, w czterech. Ale to dopiero będzie gdzieś jesień, tak już bardziej yy, rzeczy, żeby był czas na te, żeby mody zrobić, żeby były jeszcze lepsze mapki, tak. Tak na przykład teraz zrobił sobie Mafia Solec z Brączkiem, Tanasem i mister Adą piętnaście. Że oni sobie grają czterech na dwóch gospodarstwach. Yy, Adaś i Tanas grają razem i Brączek, yy, bo grają sobie razem. Więc my mamy coś mniej więcej też w taki sposób zrobić, tylko ci nasi koledzy, można powiedzieć, oni nie mają kanału, więc filmy będą szły do nas. To będzie perspektywa z ich gospy. Znaczy ogólnie plan będzie taki, że yy, po prostu będziemy się wymienić, wymieniać, tak? Ja nie będę z Heniem, bo wtedy oni nie będą sobie nagrywali. Będzie to na dwie rzeczy, albo to po prostu będą trzy gospy, gdzie po prostu każdy sobie będzie oddzielnie grał, a ten jeden kolega po prostu, albo tych dwóch kolegów yy, nie będą sobie nagrywać. Jeszcze to wszystko zobaczymy, no bo cztery gospy, no to będzie trochę tak trudne, żeby to zrobić, no bo każdy chce sobie trochę inną gospę wybudować, tak te mody trzeba zebrać, serwer na czymś też musi stać, więc prawdopodobnie będzie to wyglądało tak, że będą to dwie gospy. Yy, no to będą dwie gospy po prostu. Ja sobie już skończyłem tutaj kultywatorowanie pięknie. Wracam sobie do naszej, na naszą farmę. Jeszcze tylko wam pokażę stan zbóż w silosie i mniej więcej też będziecie mogli to sobie obliczyć. W komentarzach mi napiszecie, czy tyle samo wam wyszło, czyli zboża za sto czternaście tysięcy, a mleko tam za czterdzieści trzydzieści, tak? Możecie tam napisać w komentarzach. Ja powiem wam, widzę, że to będzie dla mnie super taki... O matka, jak lagi mam. E, taki zastrzyk gotówki, że nie dość, że se, możliwe, że se spłacę kredyt, to jeszcze się rozwinę pod względem jakichś może pól albo maszyn, tak? W tym sezonie chciałbym na pewno kupić sobie pole kolejne, bo co sezon chciałbym sobie kupować jakieś pole, czy to małe, czy to większe. O matko święta, co mnie tak laguje tutaj w tym twarze? No, nie podoba mi się to za bardzo. Eee, o czym ja mówiłem? No, tylko śpiący jestem. Nie wiem dlaczego, ale jestem śpiący o godzinie czternastej czternaście. A jest gorąco, że hu hu hu.
A, bierzemy sobie naszą gospę. Zapomniałem kierunkowskazu używać, bo mamy taki, mamy taki full wypas. Tam sobie stoi czternaście belek słomy. Trochę belek ten kiszonki i siana. Siano, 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 hajs. Dobra. Nie gadamy tutaj o hajsie, tylko o robocie. Dobra. Ale czy myślę, że nawet teraz sobie możemy ogarnąć ten nowy nabyteczek. Pobiegniemy sobie, albo sobie pobiegniemy. Matka się. Dobra. Wsiądziemy sobie do Zetorka. Wchodzimy sobie w sklep. Maszyny. Szukamy, szukamy, wały uprawne. czternaście dwieście. Bez szerokości, bo nie będzie mnie na to stać. Mam sześć cztery. No i mi zostaje trzysta sześćdziesiąt złotych. No trochę te wały będą. Będzie dosyć długo mi to szło, by to ogarnąć. Znaczy, z Heniem mamy na Q dwie mapki, taką małą, gdzie możemy sobie we dwójkę pograć na jednym gospie, no i taką trochę większą. Mm. Taką trochę większą, gdzie będziemy mogli sobie pograć na te dwie gospodarki, ale po dwie osoby, tak? No chyba że sobie zagramy na, ty, na tym dużym i po prostu ten, to będzie długo trwało, tak? Bo to nam chodzi, żeby te serie były yy, długie i były ciekawe. To najważniejsze, żeby było ciekawe, ale widzowie, mamy też taki plan, że yy, jak ogólnie, jak wyjdzie na Fifka, będziemy się z Heniem starać grać w Fifkę. Yy, będziemy starać się grać w Fifę, no bo FIFA to taka fajna gra, tam tak, piłka nożna. Ja i Henio lubimy piłkę nożną, kto by nie lubił piłki nożnej. A, miałem wam powiedzieć stan zbóż w silosie, dobrze. Pszenicy mam tysiąc, siedemnaście tysięcy dwieście, jest po tysiąc, tak. Owies tyle i po dwa tysiące. Rzepak dziewięć pięć razy dwa sto. Sorgo, słonecznik, soja, no i mleko, tak, po dwa dwieście sześćdziesiąt. No i do tego jeszcze można doliczyć sobie jajka, miód. No i to... No i jeszcze go obornik i gnojówkę będę chciał sprzedać.
Ale nie wiem, jak to z tym. Znaczy gnojówkę na pewno, na pewno będę sprzedawał sobie gnojówkę. Z obornikiem nie wiem, jak to będzie wyglądało, bo gnojówki bardzo szybko się robi. No i na pewno jak w tym sezonie dojdzie mi te kolejne dziesięć krów, tak, no bo mamy już mamy dziesięć krów i tutaj mam rozmnażanie na siedemdziesiąt, czyli w tym sezonie na bank będę miał kolejne dziesięć krów, czyli to dojdzie mi kolejne dwa razy więcej karmienia, czyli jakby teraz zużyłem cztery belki, znaczy sześć belek łącznie, to będzie mi szło dwanaście belek, czyli też będę musiał sobie kupić kolejną łąkę, tak? Kolejna łąka, czyli kolejne, kolejne prace będą dochodziły, kolejne wymiany, nie wiem, powiedzmy nawet tej głupiej kosiarki, tak? Yy, no bo męczyć się na taką jedną małą kosiarkę, no to lipa. A nawet już sobie można, zobaczcie, widzowie, yy, sprawdzimy sobie. Mo, kosiarki. Moja kosiarka to jest to i ona ma dwa, ona ma dwa przecinek dwa metra. A sobie powiedzmy, żebyśmy sobie kupili taką oku, no i ta ma cztery cztery, tak, czyli dwa razy większa. Jakbym jeszcze sobie dokupił to, to bym miał, no nie wiem, z jedenaście albo dziesięć metrów, tak? No to trochę różnica jest, tak? Z dwóch, z dwa i dwa przejść na samo cztery cztery, tak? Czyli jak mi się te krowy rozmnożą, czyli będę miał dużo y, rzeczy do wydatku, samo kupno jakichś rzeczy, kolejne pola to wyjdą, a jak wiecie dobrze, ja pieniędzy na sezon dużo nie zarabiam. E, w tym sezonie, znaczy powiem wam, widzę tak. Mam taki plan, mogę, se, mogę wam wrzucić w opisie mój tak jakby mniej więcej rozkład zasie, tak jakby zasiewu, coś takiego, na najbliższe cztery sezony. Po tym sezonie zacznę ten swój rozpis, tak? Bo teraz za bardzo nie jestem w stanie jeszcze i tak i tak po odcineczku sobie sprawdzę, czy wszystko będę mógł zasiać, ale raczej myślę, że wszystko mniej więcej dobrze tam po obliczeniu myślę, że wszystko dobrze mi pójdzie. Eee, mniej więcej chciałem to tak, żeby było to równorodnie. Na przykład w jednym sezonie będzie więcej jakichś słoneczników, jakiejś kukurydzy, albo w pierwszym będzie jakiś więcej jęczmienia, albo jakiś taki nie, i takich dupereli. No to chciałem, żeby to było trochę różnorodnie, tak? W jednym sezonie, jeden sezon was zaskoczy. Nie będę o nim teraz mówił głośno, bo będę chciał na nim bardzo to, ale to bardzo dużo zarobić. Jak niektórzy trochę pomyślą, jaka jest najbardziej opłacalna yy, uprawa w farmingu, no to mogę sobie mniej więcej jakoś tam yy, dopasować, jak, o co mi chodzi. To sobie zasieję albo zasadzę, tak? Nie jest to wykluczone, że też mogę sobie sadzić, yy, na przykład ziemniaki albo buraki.
Bardziej tutaj jak już yy, pierwsze, jak będzie moje kopanie buraków, znaczy kopanie, to będą ziemniaki, buraki, ziemniaki, buraki, tak? Będę chciał to robić na zmianę i ja tam nie będę tych ziemniaków ani buraków magazynował, tylko będę, ja sobie będę od razu je jechał i sprzedawał, bo to po prostu jest tak, no kurczę, lagi mam. Prawie tysiąc pingu miałem, co jest? W lewym dolnym rogu możecie sobie zobaczyć, jaki mam ping. Ogólnie mam pomarańczowy, mam sześćdziesiąt siedemdziesiąt. Matko, nie, nie opuszczaj tego, proszę cię. No, trochę się tutaj rozgadaliśmy, ale jest też i o czym gadać. Jestem ciekawe, jak ciekawe jestem ciekawy, jak ten sąsiad przyjdzie, bo to już minęło prawie czternaście minut, jest trzynasta, jest trzynasta minuta i dwudziesta sekunda. Yy, a w komentarzu widzę, możecie napisać yy, gorący Henio, bo jest tak gorąco, on jeszcze czasami musi wychodzić, tak? No dzisiaj na pewno będę chciał sobie nagrać trochę odcinków na zapas, bo no po prostu trochę będę chciał sobie pograć w C S a, trochę wbić może tego Golda dwa, bo jak wszyscy już dobrze wiemy, mam Golda jeden. Coś próbuję tam grać na tych Goldach, ale no dalej to są silvery, no bo Gold jeden to jest taki silver. Eee... Ej, wyłącz mi to. A, bo mi się myli ten z opuszczaniem i ten, i podnoszeniem. Eee... Próbuję coś tam sobie pogr-, pograć, ale to wiecie, to jest tak, że ja otwieram tabelę, a reszta nic nie robi, nie? A na przykład dwa mecze wygram, jeden sam wygram, drugi coś tam ludzie mi pomagają, a trzeci już przegrywam, nie? Bo mnie już to denerwuje, że na przykład nikt mi nie daje info, na przykład, że yy, kolega, powiedzmy, że ja sobie stoję w konektorze i sobie patrzę z konektora pałacy, tak? I gościu stoi za wupą w oknie, nie? I ja jestem wpatrzony w pałace i nie patrzę za bardzo wtedy na map-, na minimapę, tak? I gościu nagle mi z, nie wiem, z kałachem czy to za wupą mi podbiega na plecy, tak? No to kto by się nie zdenerwował na takie rzeczy. Ale na pewno co widzę widzowie, to że mam, yy, że nie będę miał już nawozu. I to mi się nie podoba, że nie mam już nawozu. Więc jestem troszeczkę w dupce, bo nie taki był plan. Bo tutaj na tym sześćdziesiąt dwa, jakie jest w ogóle nawożenie na tym sześćdziesiąt dwa?
Nawożenie jest pięćdziesiąt procent, tu też jest pięć, nie, to jest sto, a dobra. A dobra, jak jest sto, to nie ma, to nie jest źle. Ogólnie mam teraz taki plan, żeby sobie na tym sześćdziesiąt dwa sobie zasiać i osiemdziesiąt sobie zasiać yy, soję. Tutaj miałem być rzepak, ale no coś, coś zawiodło. A tutaj na tu i tu będzie, yy, co tu miało być? Jęczmień ma tu być. Ogólnie widzę, mój plan jest taki na sprzedawanie, że pierwszy sezon sobie zbieram, drugi sezon sobie zbieram i dopiero jak wszystko z dwóch sezonów uzbieram, wszystkie moje rzeczy, to dopiero sobie będę sprzedawał, tak? No teraz jak będę miał te dwadzieścia krów, to będę sobie mleko sprzedawał po prostu co sezon w styczniu, bo mleko to akurat nie ma co magazynować, bo to lipa trochę by była, jakbym magazynował mleko, a mleko może też skwaśnieć, tak? Jeszcze skonsen... Nie wiem, jak to się mówi. Nie, to na pewno jest zgniłe, to jest... Nie pamiętam, jak to się mówi na to. Skondensowane mleko?
Halo? Halo, halo? Co się dzieje?
No, cześć, cześć. Co robisz?
Mm, No przyszedłem dopiero. <laughs>
No, to, to możesz się już drugi raz przywitać, bo się za ciebie przywitałem.
Witam, witam, witam. Witam serdecznie, z tej strony Heniu. I chciałem powiedzieć, em, właśnie, a co tobie nie rozmawialiśmy na ten temat. Ogólnie to, y, jak się zastanawiałem, to my prowadzimy takie, jak na odcinki nagrywamy, to za dużo gadamy, to takie, taki kanał komentarzy jesteśmy bardziej, bo my do gry dorzucamy ten, to nie wiesz, o co chodzi.
No ja, ale my nie gadamy o żadnych dramach, ani o Wardęgach, ani o Wersow, ani o ten, ani o Lalunie.
A tak ogólnie sobie gadamy. No.
Ale no wiesz, zawsze to jest sobie milej pogadać niż siedzieć na utkanej, nie? E, czekaj, coś ja miałem zrobić.
W ogólnie najlepsze jest to, że ten, wiesz, że klub mój sprzedają.
Tak? Komu?
Słyszałeś o tym? No, Lechy sprzedają. Jest na sprzedaż wystawione.
Ale komu? A za ile? Za pięć złotych?
<laughs> Tak.
Nie.
Wiesz co, jakby było mnie, to, jakby, jakby tyle to ten, to bym kupił.
<laughs> I, by, i, byś, i byś ten.
Sam bym kupił.
I wtedy w twój klub by, i ten, wtedy Lech, e, Lech Gdańsk mi się zmienił ten, na ten, na agencję detektywistyczną byście szukali Denisa, co? Nie.
Nie tam. Kurde, nie wiem, czy mi starczy.
Czekaj, bo ja coś miałem zrobić, tylko nie pamiętam.
No nie. Nie starczyło mi, ja cię pierdzielę.
Nawozu?
Serio? No, został mi taki króciutki kawałeczek, żeby do ten. Mój Boż.
A, widzisz, kurczę, my zapomnieliśmy, ja miałem, mieliśmy przewinąć na wiosnę. Widzisz, zapomniałem.
Ty co, ale co ty nagrywasz wtedy w takim razie teraz na odcinku?
No, sobie teraz e, nagrałem kultywację, yy, nawóz i teraz będę chciał sobie na yy, sianie, nie? Sianie, sianie.
Aha.
Więc ja zrobię cięcie, ty tam sobie dokończysz swoje rzeczy i się widzimy już na wiośnie, co?
Aha, i wtedy...
I wtedy będzie dalej ten sam odcinek, tylko będzie sianie, nie?
I wtedy... No nie.
No teraz za bardzo nie mam co robić.
Mhm. To wszystko skończyłeś?
No chyba, że czekaj.
Ponawoziłeś pola wszystkie sobie już, nie wiem, skultywatorowałeś się, masz wszystko przygotowane pod siebie, tak?
No jo. Jo. Teraz ja tylko pobiegnę, czekaj. Yy.
A będziesz kupywał na, na opryskiwacz? Będziesz kupywał?
Nie.
Czy nie? Nie kupujesz opryskiwacza?
Znaczy powiem ci, że na razie nie. Jak...
Ale ci później.
Znaczy ogólnie prawdopodobnie będę kupował opryskiwacz, ale jak będę kupował opryskiwacz, to to będzie ten Hardi, ten, ten za ten. Ten Hardi będę sobie kupywał. Ten za trzydzieści pięć, nie? Albo jak sobie, jak sobie, albo jak sobie od razu uzbieram, to sobie albo kupię ten na ten, jeżdżący, nie? Hardi. Mały. Dobra, to co, ja mogę robić cięcie?
No, możesz cięcie robić. Ja zaraz będę miał...
Dobra, to mi się widzę, to mi się widzę, widzimy yy, ten, po flashu. I halo, halo, jesteśmy widzę już ponownie. Jak możecie tam widzieć, albo o, widzicie w lewym moim lusterku, jedzie z nami również sąsiad z rzepakiem.
No, witam, witam.
Przypomnij sąsiad, ile masz tego rzepaku? sto ton?
Ja mam dwanaście, dwanaście, dwanaście pięćset.
sto? Tak? Dobrze, masz sto ton. Ja mam, ja mam dziewięćset ton. Mi się to podoba.
Tak, tak, tak. Chciałbyś mieć tyle.
No chciałbym mieć, chciałbym mieć, nie zaprzeczę, że nie chciałbym mieć.
<laughs>
E, idziemy sobie na skupwego.
Musiałbyś to wszystko zasiać.
Jest tam cena już, żebym w płot tylko nie wyrąbał.
A tam cię, tam cię samochodem goni z tyłu.
A wiem, widziałem.
Zobacz, czy to nie policja.
Jest tam po dwa tysiące sześćdziesiąt cztery grosze za tonę.
Uważaj, uważaj, bo cię wyprzedza, wyprzedza cię. No i zresztą zajechał.
Nie ma. Dobra, puszczamy sygnalizator. Wyłączamy. Chyba muszę sobie skręt naprawić w tym ditchwarze, bo coś, coś ciężka ta kierownica.
Nie, no tam dobrze chodzi, lepiej niż u mnie.
Nie. U ciebie to jest ten pustak.
Ale czekamy na traktor. W oczekiwaniu na traktor.
No. Sąsiad, ten, ten, sąsiad teraz ten, bo ja sobie rozpocząłem taki etap życia. Oczekiwanie na traktor.
Albo kupię ziemię, bo przez przypadek.
Nie, jeszcze nie.
No powiedz, co zrobiłem.
Yy, ja nie będę twoja, będę nie, nie będę komentował twoich wyczynów.
Jak straciłem.
Jak, stra jak straciłem, jak straciłem trochę trawy.
Zabierzemy sobie na wagę. Weź tam popraw mi.
Większym łukiem się bierze, co ty? Nie umiesz?
No za bardzo skręcę.
Jedź, jedź, jedź już.
Dobra, nic nie widzieliście. Mam dziewięć pięćset. I
A ja za duży łuk wziąłem. Janusz, Janusz siedzi w, Janusz siedzi w buzie.
sąsiad ma za duży sprzęt, żeby wjechać tu. Ile tam ci po pokazuje na wadze?
osiemnaście razem, osiemnaście sto i sto pięćdziesiąt, osiemnaście sto pięćdziesiąt.
Dobra, sypiemy sąsiad.
Będę z traktorem chodził.
Leci, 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 leci. Dobra, już, już mamy dwadzieścia tysięcy. I co? dwadzieścia mam prawie, że. dziewiętnaście sześćset. I co widzę? My się teraz widzimy przy kolejnej sprzedaży.
Teraz ja.
Nie będzie tutaj siania. Poczekamy sobie na coś.
No, bo jednak na drugim odcinku będzie, sąsiad robił.
Na drugim odcinku będzie.
Bo ja mu uświadomiłem mu coś, no i
No, przypomniał mi sąsiad, że sprzedawanie takie coś. Oj, ty sąsiad będziesz miał dużo więcej. trzydzieści będziesz miał.
dwadzieścia pięć, to dwadzieścia pięć dziewięćset sześćdziesiąt siedem, czyli dwadzieścia sześć tysięcy praktycznie.
Dobra, sąsiad.
I, i mam, i mam, i mam sto pięćdziesiąt pięć tysięcy.
To my się będziemy... To ja się będę sąsiad widział z moimi widzami przy kolejnym skupie, tak? To najpierw sobie tylko jeszcze sobie wrócimy na chatę. Puszczę sąsiadowi, że skręcam. O, ty jeden. Ty, jak żeś mi bok tam wyjął. Nie ma wyprzedzania mnie. Jak jeździsz?
Tak mi cię nie wyprzedzi, jestem, ten traktor jest za wolny. Żeby cię wyprzedzić.
Mrygam ci. Weź mi odmrygaj.
A ja ci trąbię.
A odmrygaj mi. Matko święta, pierwszy prawy wypadek na Zdzichowie.
Przed Zdzichowem, bo dopiero wjeżdżasz na Zdzichów.
Pomiędzy Zdzichowem a wsią. A sąsiad, jestem taki miły, że na ciebie poczekam trochę. Jak jeździsz ty? Dobrze, my się...
Ten jedzie z zielonym zestawem, a ja z niebieskim. <laughs>
No, dobra, widzę, my się będziemy widzieć przy kolejnej sprzedaży, tym razem to będzie pszenica i owiec w grudniu, czyli co? Yy, widzimy się po flashu. Nie wiem.